Zabierać czy nie zabierać? Komisja obradowała. Jeśli nie wiadomo, jaką podjąć decyzję, najlepiej zwołać posiedzenie speckomisji. No i właśnie odbyło się posiedzenie Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego, podczas którego dyskutowano na temat odbierania praw jazdy za przekroczenie prędkości.
Komisja debatowała w siedzibie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji nad wpływem orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z dnia trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na procedurę odbierania praw jazdy za przekroczenie prędkości o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Przedstawiciel ministerstwa wskazuje, że wyrok ma charakter interpretacyjny i z punktu widzenia kontroli ruchu drogowego nie wywołuje bezpośrednich zmian prawnych. M S W I A podkreśla, że prawa jazdy są nadal zatrzymywane, a organy, które tego dokonują, są zobowiązane do wykonania swoich obowiązków. Resort uznaje, że nie ma potrzeby nowelizacji przepisów. Co ciekawe, wyrok Trybunału Konstytucyjnego wcale nie spowodował lawiny wniosków i wystąpień do policji o wyjaśnienia spraw odebrania praw jazdy. Warto przypomnieć, że wyrok Trybunału nie zmieniał kwestii zasadniczej, a odnosił się wyłącznie do sprawy automatyzmu stosowanych procedur.
Marku, no to jak to jest? Zabierać czy nie?
<laughs> No i znowu rozmawiamy o przepisach, o niedoskonałych przepisach, które zostały stworzone. Ale powiem szczerze, że ja się spotykałem z takimi sytuacjami, bo docierali do mojego biura ludzie, którzy mówili, da się coś z tym zrobić, mogę napisać jakieś odwołanie. Ja mówię, możesz. Ja napiszę. Tylko spodziewaj się, że to odwołanie zostanie załatwione w terminie przekraczającym dziewięćdziesiąt dni, czyli po ustaniu przyczyny zatrzymania i już będzie można odebrać to prawo jazdy. To są złe rzeczy, to są chore rzeczy, tak nie powinno być. Jeżeli jesteśmy w stanie wprowadzić tryb przyspieszony na określone przestępstwa czy też wykroczenia, chociażby w związku z jakimiś imprezami sportowymi, e, okazuje się, że jedna zakłócona, druga zakłócona i minister mówi, dobrze, wprowadzimy tryb. W takim razie ci, co zakłócają, jeszcze w ciągu dwudziestu czterech godzin staną przed sądem i za to odpowiedzą. Dlaczego nie można tu przy-, ro-, również wprowadzić trybu odwoławczego przyspieszonego, że urząd będzie miał siedemdziesiąt dwie godziny na przykład na rozpatrzenie i albo człowiekowi rzeczywiście potwierdzą, że ma zatrzymane, albo mu zabiorą to prawo jazdy na ten okres trzech miesięcy.
No właśnie. No bo rzecz tutaj i spór nie dotyczy tego, czy odbierać, prawda? Tylko czy jest szansa na to, aby jednak w państwie prawa można było się od decyzji odwołać.
Dokładnie, tylko i wyłącznie o to chodzi, o ten tryb odwoławczy. Bo przepis się pojawia w ustawie i rzeczywiście podmioty uprawnione, czyli policja, Inspekcja Transportu Drogowego, mogą te prawo jazdy zatrzymać w określonych przepisami, e, przypadkach. Ale człowiek nie ma tak naprawdę możliwości odwoławczej. To jest tak, jakbyśmy dzisiaj za wykroczenie zostali pouczeni i chcielibyśmy się od tego odwołać. Nie mamy takiej szansy. Od mandatu tak, bo to precyzują przepisy. Ale policjant może przecież mnie wychowywać, tak? I będzie mi przez dziesięć minut tłumaczył, jak ja się źle zachowałem, jakie mogą być tego konsekwencje. I ja pana dzisiaj nie ukaram, ja pana pouczę. A ja nie chcę tego pouczenia, ja się czuję niewinny. Mogę się od tego odwołać? Nie mogę. Bardzo dużo takich rzeczy możemy spotkać w naszych przepisach prawa, które no nie do końca są doskonałe dla ostatecznego odbiorcy.
Bardzo ciekawe jest to, że debatujemy o tak naprawdę rzeczy najbardziej podstawowej w państwie prawa, o możliwości odwołania się od decyzji. Zamiast to szybko i jednoznacznie wprowadzić, mówimy o komisjach wspólnych rządu, samorządu terytorialnego, o debatach. Tak naprawdę decyzja, którą można podjąć szybko, wprowadzić błyskawicznie, załatwiłaby sprawę, nie byłoby tematu.